Wczoraj z tą robiłam jeża, patrzcie, ładne. Jak tak, to łapkę w górę. Jeszcze mogę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Mam kapelusik ładny taki. Taki i też mam grzybka ładnego. Y, mogę wam pokazać takiego tego. O, taka ośmiorniczka, co robiliśmy. Dużo rzeczy robiliśmy. Jeżeli chcecie takie coś zrobić, łapka w górę. Mogę wam pokazać nawet jak. Mogę wam pokazać nawet pod jeszcze tego jeża. Patrzcie. Taki tam jeż jest, tylko mi trochę oko odpadło, ale, ale to nic. Patrzcie, o. To jest mój jeżyk. Ładny, co? Nie myślicie, że ładny, ale zobaczcie, co ja tu mam. Jeszcze ładne. Oczko mu odpadło. Tu jest jeż, a to kotek. No, ale raczej lewek. On jest jako na podstawkę do telefonu, tabletu, ten. A jeżyk jest jako na ozdobę zrobiony. Można komuś dać na urodziny i tak dalej. Ale mogę wam pokazać Squid Game, to jest fajna rzecz. Ale jak chcecie wiedzieć, wam zaraz pokażę taki słodki misiu. On jest bardzo często tak robiony z tych, ale jeżeli byście chcieli takiego jeża zrobić, czy takiego misia, czy inne tam takie, co pokazywałam, można różne rzeczy zrobić. Pa, zostawiajcie łapki w górę, pa, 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 pa. Żegnamy się z wami. Pa. Hejka tu culang.